Cześć!
Siema.
Cześć.
Siema, siema.
Ja gram u siebie.
Dobra.
Co, bo trochę widać.
Polskie?
No jak wy chcecie. Witajcie w grze FIFA 14.
Ja biorę RT.
<laughs>
A ja czerwone diabły. Mecz tygodnia.
W tygodniu jest super mecz. W tygodniu super mecz. O, wrzuty, tak?
O, to jest fajne. Jak się to przejdzie, jest jeszcze fajniejsze.
Ty to przeszedłeś?
Tak.
Co tu trzeba zrobić?
Przeszedłem nawet złoto.
Co tu trzeba zrobić?
Przeszedłem złoto. Daj, ja mogę ci to zrobić.
Już, gramy.
Dobra.
Dobra, graj.
Ja rozpoczynam, bo jestem lepszy.
Tylko się. Jestem lepszy.
Komentuj.
Co?
Ty.
No już mam ci komentarza, wystarczy.
Mati.
<laughs>
No! Witamy w odcinku RT.
Tak, już jest tutaj pamiętasz.
A, ta, ty dajesz czerwoną kartkę.
Jaka zmyła, jaka frajda, jaka zmyła frajda.
Lajda.
Kto jest kontra kto?
Widzę Łódź kontra Manchester United.
Aha, to widzę Łódź kontra Manchester United.
I kto wygra? Widzę.
To wygra?
Nie, widzę.
Jebać widzę. <laughs>
Co ty? Ty legionisto jeden.
No.
Lubisz Legię?
Walnęło cię coś.
No to...
<laughs> Nie zna się na żartach.
Dawaj, dawaj. No ty, jaki ty to typiaro.
Trzeba było walić, a nie rzucać.
No dobra. Dobrze.
Ta, byś ty to strzelił.
Teraz w FIFA 14 najgroźniejsze są wrzutki.
No tak.
Ja z tatą wczoraj grałem i strzeliłem wszystko z wrzutek.
Ja prawie wszystko strzelam w tak.
Wszystko. Ja też.
Trenda było.
Kurde, dawać na wystawę.
Gotowe.
<laughs> Na wystawę kobiet, tak?
Ale czego?
Nie, na wystawę muzeum, wiesz.
Aha, dobra, myślałam, że lasek.
Dawaj.
No.
Ale czarnych czy białych?
Czarnych i białych. I jeszcze czarno-białych.
<laughs> Aj, źle podałem.
Biegnij!
<laughs> A ten stoi jak... Stoi tak... <laughs> O, już trwa 3 minuty jakby co. Nie tutaj. 3 minuty.
Ej, no nie! Dobrze nagrywam. No. Dawaj tu, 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 tu. No nie tu!
No, ale...
Pedale jeden. Jest spalony. <laughs> Zjem sobie ciasteczka.
No nie widziałam piłkarza w meczu, żeby sobie coś jadł.
Kupa.
Kupa? Kupę, no może kupę zrobił, no.
Znerw.
No, z nerfa, tak.
No, możliwe.
Strzelił i kupę zrobił z wrażenia.
Nie.
Dostaniemy poprawki, tutaj poprawki?
No.
Nie, bo on nerw strzelał na całe boisko, zesrał się. No i jeszcze podlał trawkę swoimi sikami.
Ej.
Ło, ja patito, jaka łada patito, jaka łada wrzuca, jaka łada. Pata, pata, kto rzuca? Nie wiem, Van Persie, dobrze.
Ja. Nie, tak.
Tak, nie, tak, tak, nie. Strzał! Za późno trochę. Co to był? Ja nie mogę. Nie tak! Wybił do ziemi. Czemu? Tego nikt nie wie.
Kibiców. Trafiło chyba w jednego kibica w głowę, ale dobra.
No co tam, no, pójdzie sobie do szpitala.
Wow! Pokaż się. Pokaż się. Pokaż się w kamerze.
No, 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 ta, ta, ta. No, piłkarz, który je sobie ciasteczko.
No szybciej, słyszę to. Chcę strzelić bramkę i się pokazać w telewizji. TVN 24.
Oczywiście wgrywamy, wstawiamy ten filmik, no nie wiem, no YouTube'a, no, YouTube'a, no.
No. No nie, no nie, no. Zamiast do YouTube'a może do TVN24, co?
No może wstawimy na stronę internetową piłkarską, co?
Nie.
Dobra.
Głupie.
A no, a może byśmy stworzyli nową?
Nie, nie.
No.
Może stworzymy?
Może stworzymy jakąś nową stronę internetową?
Nie.
Nie.
Tak. Ma głupie. Głupia, głupia strzałka na tym małym boisku.
Bo co to jest, tego ja już nie wiem, czy piłkarz.
A jak myślicie, upadnie im ta strzałka nad głową, która jest? Wpadnie im na głowę ta strzałka, która jest nad nimi?
Nie.
No chyba tak. A, to słabo widać te strzałki, no tak. Słabo widać strzałki, to wy tego nie widzicie. Kupcie sobie na żywo FIFA 14 albo 13, byle jaką FIFA to będą wiesz, te dziwne strzałki.
Nie, w dziesiątce nie ma.
No to może nie w dziesiątce. Za różnica.
Ty jesteś w studiu?
Ja?
No.
Nie.
Tak, jesteś w studiu. <laughs> Jesteś w studiu Warszawa.
Nie.
No, jak jestem w studiach, to tak, ale w studiu nie. W studiach tak. Mam nadzieję, że w porysowanych się nie nagrywa te porysowane.
Nie.
Na szczęście.
Ale przecież kamera jest tu.
No właśnie.
No weź, no kurde. Ała, wrzuta!
Jest!
Pokaż się jeszcze raz.
Rooney walą gola.
Rony.
Ronejto.
Rony.
Rokoino. No 2-0, nie? To jest ten piłkarz zjadł,
Masz
strzelił dwie bramki, strzelił dwie bramki i zjadł kilka, i chyba zjadł dwa ciasteczka.
Szybko. No dawaj.
To nie są ciastka. No to są krakersy.
No to krakersy, co tam? Jadł piłkę.
Dawaj, dawaj.
Z głowy walnął. Długo jeszcze sprawdź jaki czas, to.
Dobra.
Czekaj, czekaj. Sprawdzę, która godzina. No stop!
38.
14:36.
Jeszcze.
No może teraz byśmy już zakończyli ten mecz i nagrywali coś innego, to wiecie co.
Skończymy szybko tak.
Ja wam mogę pokazać jeszcze serwer, który zrobiliśmy. Który ja zrobiłem. Ze świnkami mamy hodowlę
To...
No dobra, kończymy to.
świnek.
Dobrze.
Po pierwszej połowie.
No. Niestety, ale zagram jeden odcinek, ale...
Niestety zagramy dzisiaj jedną połowę. Mamy tylko...
Bo mamy, nagramy jeszcze Minecrafta
Minecrafta nagramy, no...
i będziecie mogli
Też wstawimy na YouTube'a. Nie martwcie się.
No. Ale to będzie chyba razem. Nie, nie.
No co ty raz?
Ale nie wiem, czy nagramy.
Dlaczego?
Zobaczymy. Zobaczymy.
Masz chyba telefon, dasz mi go.
No tak, dam ci.
Czekaj, ile czasu?
Będziemy grać na najnowszej.
Minuta, kilka sekund zostało.
Minuta.
Jak to jeszcze doliczony?
No tak.
Ja nie mogę, ile...
Ale tak to minuta.
Doliczy ten sędzia, my mamy coś nagrywać.
3.
Skąd wiesz?
No wiem.
No często trzy doliczamy. Ale...
Patrz, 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 akcja bramkarza. <laughs>
Ładno.
Ej!
<laughs>
O,
Ja cię nie...
Czerwona, panie sędziu, no.
Czerwone.
Dla ciebie! Dla ciebie walczak, dla ciebie walczę.
No wiem, ale dał żółtą.
No tak.
No tak, bo jesteś żółty.
<laughs> Nie, bo skosiłem kogoś, kto ma... Albo nie, bo ja jestem czerwony, to dobrze.
Żółty.
Żebym dał. <laughs> Mam nowe kolorki. <laughs> Jest!
Dobra.
Wreszcie, mogę się pokazać na koniec.
Żegnamy się państwa.
O!
Komentował.
Obejrzymy to? Stop.
Dobrze, pa pa.